Hejka, hejka, moje kochane ptaszynki! Nie ukrywam, że seria z hodowli koni ma u mnie ogromny sentyment i miłość, ponieważ jesteście bardzo aktywni pod wszystkimi filmami, a zwłaszcza teraz ta aktywność mi się mega przyda, więc zostawcie komentarz i łapkę w górę, bo ostatnio bardzo mi spadły zasięgi na kanale przez przerwę, którą miałam, więc yy, to będzie dla mnie duże wsparcie, a tymczasem opowiem Wam, co robiliśmy ostatnio. A więc to jest nasze ranczo i ono jest totalnie przekozackie. Hmm, jest piąta rano i dzwoni do Lawendy Aleksander Bocia. Ten ziomek jest kandydatem na kolejnego partnera dla Lory i chyba mu zależy, skoro dzwoni o piątej rano i pyta się jej, czy może mieć przyjaciółkę. Myślę, że może mieć przyjaciółkę, o ile to nie jest dziewczyna, jest git. A więc mamy, słuchajcie, mały domek dla naszego lokaja, który właśnie sobie śpi i, uwaga, śni o sprzątaniu. Idealny lokaj. Mamy bardzo dużą stajnię podzieloną na dwie, tu jest drugi wybieg, no po prostu ogromne, przepiękne ranczo. W środku też udało nam się ostatnio powiększyć nasz dom, więc tu na dole mamy kuchnię z salonem dużą. Jest łazienka, jest pokój Lory, jest jeden wolny pokój, gdzie jest tylko krzesło, jeszcze nie wiem, co z nim zrobimy. No i na górze króluje Lawenda, gdzie ma ogromny, zarąbisty pokój razem z osobną łazienką tylko dla siebie i jest po prostu kozacki ten pokój. O, właśnie namalowała jakąś rybę, ale słodko. No jest dopiero piąta trzydzieści, więc Lawenda jeszcze śpi, ale Lora musi już wstać, bo zaczął się poród. Gracja zaczęła rodzić, więc ubieramy się szybko i idziemy ją uspokoić. Gaja jest naszym najstarszym i najmądrzejszym koniem. Potem mamy Goździk, jej córkę. Kolejną córkę Grację, która właśnie będzie się źrebiła. Jest jeszcze Ogierek Gaj, nasz nowy nabytek. Piękna Delicja, ona jest taka słodka. I mamy trzy źrebaki. Felicja, Gara i Deli. Poruszę temat naszych źrebaków, bo właśnie w ostatnim filmie pytałam Was, co z nimi robimy, czy zostawiamy, czy sprzedajemy. Felicja ma przecudowne cechy, jest łagodna, inteligentna oraz przyjacielska, jest idealna i ona z całą pewnością zostaje. Mam problem z Garą, bo chciałam ją totalnie sprzedać, ale ona ma cechę mistrzowskie geny, dzięki czemu będzie uczyła się szybciej i to jest naj- nasz pierwszy źrebak z mistrzowskimi genami, a o to chodziło w hodowli koni, żeby mieć jak najwięcej koni z jak najlepszymi umiejętnościami, żeby wszystkie nasze konie były czempionami i żeby one rodziły kolejnych czempionów. I na końcu mamy Deli, który jest niezależny, przyjacielski, wytrzymały, ale krnąbny i to nie jest zbyt dobra cecha. Wolniej rozwija w sobie umiejętności, częściej również nie udaje im się poradzić z przeszkodami dla koni, więc niestety, ale Deli raczej e, pożegnamy, chociaż wy, moi kochani, pisaliście pod moim ostatnim filmem, żeby zostawić oba koniki, ponieważ mają predyspozycję do treningów, a później ich dzieci mogą mieć idealne cechy. Ale pisaliście również, żeby dać szansę byłemu Lory, tacie Lawendy, Aurelio, który totalnie narobił nam wielu szkód w życiu Więc nie wiem, czy was słuchać. O, dzień dobry, kto to wstał? I widzę, że ty nadal chodzisz w tym kombinezonie. Czemu? Lawenda ma czas, w którym nie chce być lawendą, tylko truskawką i nosi ciągle ten kombinezon, ale ja po prostu pozwolę jej na to. No i konikiem lawendy jest goździk. Ojej, kochani, w końcu się źrebi, bardzo się cieszę. Nie liczę na nic konkretnego, bo raczej jak nie będzie miał dobrych cech, to go sprzedam. To ogier! Oj, tak się cieszę, że to jest ogierek. Dobra, poszukam teraz dla niego imienia pod ostatnim filmem. O, od ptaszynki Majaku i mam tutaj bardzo fajny gaz. Podoba mi się, takie krótkie. I budujemy od tego momentu naszą własną markę osobistą, dlatego na nazwisko nasze konie będą miały stadnina Lory. Pokaż, jak wyglądasz. Ej, jest totalną kopią swojej mamy, tylko ma ciemniejszą grzywę. Jest naprawdę bardzo ładny. O, jest cecha dziedziczna, zaciekawiony. Błagam, mniej też inne pozytywne cechy. Natarczywy, inteligentny indywidualista, zaciekawiony. Ja raczej bym sprzedała tego maluszka w przyszłości, ale na razie to jest jego pierwszy dzień, więc jeszcze go zostawimy. Lawenda właśnie ruszyła na trening, więc powodzenia. A my mamy dwieście pięćdziesiąt simolonów na koncie, więc musimy na szybko zarobić, żeby opłacić naszą e, służbę, naszego lokaja i w ogóle ogarnąć całe gospodarstwo. Ale już niedługo, bo aż za dwa dni, a raczej już za dwa dni, nasza Lawenda ma urodziny i będzie nastolatką. A wiecie, co to oznacza? Że ona będzie mogła brać udział w różnych konkursach. Dobra, młoda, czas iść do szkoły, zsiądź z konia, idź do szkoły. Powodzenia, chociaż trochę mnie zastanawia, dlaczego ty idziesz do szkoły w toczku, ale w sumie może czemu nie? Standardowe zajęcia na ranczu, czyli uczenie małych źrebaków jedzenia, uzupełnianie karmy, sprzątanie. Ej, co się tutaj dzieje? Hej, podobno ty i Hołda przyjaźnicie się ze sobą. Ona jest naprawdę fajna. Lawenda, co tutaj? Hołda jest naszym lokajem właściwie. I stary dzwoni powiedzieć, że nasz lokaj jest fajny. Trochę to dziwne. Właściwie to jesteśmy w kryzysie finansowym na ten moment, bo ostatnio dużo zainwestowaliśmy, więc no co robimy w takim wypadku? Bierzemy udział w konkursach jeździeckich. Przecież Lawenda, mimo tego, że nie lubi, to naprawdę bardzo dobrze jeździ. Ej, swoją drogą jej córka też ma już ósmy, więc wyobraźcie sobie, jaki to jest talent młody. Inne dorosłe konie wysłałam na trening, więc pracujemy pełną parą. Bardzo lubię w ogóle to miasteczko z rancza. Jest naprawdę klimatyczne. Ja wam nie pokazuję wszystkiego, ale wy nie macie pojęcia, ile to jest pracy i to jest za dużo na jednego sima. Jest godzina piętnasta, nasza córka już jest w domu w ogóle, muszę jej kazać e, zadbać o siebie. E, konie trenują, my cały czas bierzemy udział w zawodach i mało co zarabiamy, jesteśmy chyba stówkę na plusie tylko. Ściągnęłam tutaj Lawendę, żeby sobie poćwiczyła z goździk i ja nie mogę się doczekać już tych urodzin, bo obie laski nieźle mają te statystyki porozwijane, jestem z nich mega dumna. O, srebrny medal, bardzo dobrze, Gaj, e, uratowałeś nas dzisiaj troszeczkę finansowo, ale my dodatkowo dzisiaj sprzedajemy naszego źrebaka Deli, który ma tą cechę krnąbny, która sprawia, że on się wolniej uczy. Sprzedajemy i dostajemy za to tysiąc simoleonów, także bardzo fajnie. No i widzicie, widzowie, jest już godzina dziewiętnasta, a my dopiero wróciliśmy do domu z całym naszym tutaj dobytkiem.
Wow, ej, co się stało? Właśnie dostaliśmy cztery tysiące trzysta za ali- aliment. Jestem w mega szoku, dlatego że ja mam te alimenty włączone, ale nigdy Lora nie dostała alimentów. Po prostu jej... On nie wysyłał i ja myślałam, że po prostu nie działa w tej rozgrywce, a nagle dostaliśmy alimenty? Wydajmy zatem te pieniądze w jakiś wartościowy sposób. Kupmy właśnie projekt dla Lawendy, żeby też trochę się pouczyła. Tak sobie myślę, że może po prostu jutro nie wyślę jej do szkoły, niech może zostanie w domu. Okej, przepraszam bardzo, co on tutaj robi? Aurelio nagle nam się zrespił w domu. To, że konie wchodzą do środka, to jestem przyzwyczajona, ale on sobie przyszedł po prostu na obiad. O, przytulili się na powitanie, jak miło. Wow, z nią też się przytulił, to już jestem zaskoczona. Po prostu stoją i patrzą na siebie, nic nie robią, ale to jest awkward. O Boże, ty tego nie robisz. Baba odkurza nam w boksie gówna. Kupy koni, normalnie odkurza. Tak się nie sprząta tego. Ale jaja. Ten odkurzacz będzie cały w kupie, nie? O, dobra, pomaga jej w lekcjach, niech się poczuje trochę ojcem, a Lawenda w tym czasie niech odpocznie. Jest mega zmęczona. Zagoniłam go do pomocy w projekcie i teraz niech się zajmie córką, w końcu. A nasze konie trenują w nocy i właśnie ta pannica Gracja zdobyła ósmy poziom e, skakania, więc coraz mądrzejsze są. Uuu, Lawenda dostała cechę odpowiedzialna. Ona jest zupełną odwrotnością swojej mamy. Zrobili projekt, ale e, Lawenda jest bardzo zmęczona i on teraz kładzie ją do łóżka, ale postanowił ją położyć do łóżka Lory. Zamiast do, do jej łóżka, ale dobra, w sumie czemu nie? Dobre i to. Ona myśli o policji. <laughs> Chłop nie przestaje mnie zadziwiać. Poszedł do pokoju naszego lokaja i je ciasto czekoladowe. Dzień dobry, kochani, na dzisiaj mamy bardzo fajne plany. Najpierw zajmiemy się konikami. Dwie ranczerki. Jedna będzie brała udział w konkursie z końmi, druga będzie trenowała swoim ulubieńcem. Jest złoty medal, widzowie, bardzo się cieszę. Lawenda trochę potrenowała i postanowiłam zawołać jej grupę przyjaciół, żeby się razem pobawili. I widzę, że jeden z nich, a mianowicie Emil, już dorósł i jest nastolatkiem i nawet jest podobny do Aurelio, nieprawdaż? Lol, to jest trochę dziwne, ale Lawenda też będzie miała za chwilę urodziny. Lawenda wymienia się z nim bransoletkami przyjaźni. Pożar? Paweł rozpoznał... Po... Jaki Paweł? Jaki pożar? O my g. Przyszedł kolega Lawendy, Paweł, który stał się nastolatkiem. On był w jej gru- w grupie. I normalnie nam podpalił grilla. No co za gość. No po prostu nie wierzę w to. Tak go w ogóle gaśnicą teraz tutaj gasi. Co ten chłop robi? Wszystkie... Ej, on się zapalił! O my g! Gość się zapalił! Gasimy go! Ej, mam nadzieję, że on nie będzie partnerem Lawendy. Nie wiem, w, w kim się zakocha z wszystkich swoich kumpli, bo ona ma dosyć Dużo kolegów, ale oby nie w tym, bo jest nieudacznikiem. Aha, oni patrzą razem w gwiazdy. Czy tobie nie przeszkadza to, że on śmierdzi, jest spalony? Ja spełniam w ogóle jej kolejną aspirację z racji tego, że poprzednią już spełniła, ale mało tego, wyobraźcie sobie, że ona ma wszystko na fulla z tych umiejętności dziecięcych, więc idealnie. I teraz, żeby spełnić kolejną aspirację, musi spać w domku na drzewie, więc dzisiaj będzie tam nocowała. Nasza rodzina jest chora, ta siedzi na łóżku i pije kawę, koń staje dęba w naszym pokoju, a lokaj czyta mu książkę. Macie jeszcze jakieś pytania odnośnie naszego stylu życia i, i tej rodziny? Chyba nie. Ta sytuacja z kolegą Lawendy uświadomiła mi to, że ona za chwilę będzie miała własne problemy miłosne. To może zanim ona będzie miała te problemy miłosne i przeboje, ogarnijmy życie miłosne jej mamy. Wiecie co? Skoro cała nasza rozgrywka kręci się wokół rancza, to zróbmy wydarzenie spęd na ranczu i zaprosimy tam wszystkich, z którymi miała jakieś e, relacje romantyczne. Tylko idź ogolić szybko te nogi, czyli jest Amber, jest tata Lawendy, no i jest Aleksander. Wołam wszystkich na posiłek, oczywiście koń w domu to normalka. E, w ogóle może przywitajmy się z wszystkimi, no i spróbujmy z każdym porozmawiać i zobaczymy, e, jakie relacje będziemy mieli z nimi pod koniec. Entuzjazmuj się zainteresowaniami, e, rozmawiaj. O, z nim się bardzo otwarcie wita. Jak na razie to Aleksander daje jej najwięcej atencji i zainteresowania. Ciągle do niej mówi, żartuje i tak dalej. I jest zadowolona z kontaktu z Aleksandrem. Ej, córka wspiera mamę, a oni teraz będą tańczyli taniec kowbojski raz. Na ten moment nikt się totalnie nie wyróżnia. Okej, przytulają się, czyli ona chyba wybrała go, skoro do niego przyszła się przytulić. Ale nie wiem, co dalej. On coś gotuje. Kurde, ten Aurelio teraz się wkopuje w moje łaski. Hmm, dołącz do gotowania. A ten mi no, prysznic naprawia. Którego mam teraz wybrać? Widzowie, ja chyba zrobię ankietę na YouTubie, bez kitu. Ten nagle jakąś zupę gotuje, ten naprawia prysznic, tamten się przytula. No myślałam, że to będzie łatwy wybór, a się okazuje, że teraz nagle każdy się stara i każdy chce z nią być. No co jest? No chłop ciasto upiekł. No nie wierzę. Ty! Następny piecze ciasto! Co za w ogóle łby! On zobaczył, że tamten upiekł, on mówi, ja nie mogę być gorszy. Ja też umiem piec. Zobaczcie, jak wszystko rozlewam. Wow, nie, imponują mi oni. Aleksandrę, Aleksander i Laura bardzo się przyjaźnią. Ej, ona z jakiegoś powodu ma przekreślonego teraz Aurelio. Ty, co ja mam o tym myśleć? Nie mam pojęcia. A Amber narobił jej mnóstwo mikstur odprężających. Ja nie wiem, co oni sobie wyobrażają. Ale ona cały czas chodzi, yy, słuchajcie, za nim. Teraz ma dołącz do gotowania. Wow, nie? On teraz jej robi te mikstury. Słuchajcie, a co? On małpuje za wszystkimi. Jak ktoś coś zrobi, to on nagle robi to samo. I brzuch boli, więc może, o właśnie, potrzebuje leku i on dla niej gotuje lek. Zobaczymy, czy jej pomoże. No dobra, więc wszyscy teraz idą. Rozpoczął się w ogóle festiwal smaków. Wszyscy poszli z wyjątkiem Ambera. On tutaj chce zostać. Ja nie wiem, co robić. Widzowie, ja zrobię tą ankietę. Znajdziecie ją na karcie społeczności.
e, przed publikacją tego filmu i zagłosujcie, którego z nich wybieramy. Starego, poczciwego Ambera, Aurelia, który jest tatą naszego dziecka, ale też mamy z nim burzliwą przeszłość, czy może Aleksandra, który ma totalnie czystą kartę. To będzie szalona noc, ponieważ robimy teraz piżama party, żeby wbić kolejną aspirację. A i wyjmuję to, co mamy w lodówce, jakieś stare jedzenie nieraz i w ogóle niech wszystko zjedzą. Będę im spamować, żeby wszystko zjedli. Ale są jakieś dobre rzeczy, bo jakieś ciasta są nieraz czy coś. Niech zjedzą. Ile dzieci mamy w domu, tyle jeszcze nie było, ale słuchajcie, Lawenda ma urodziny już jutro, więc to jest ostatni dzień jej dzieciństwa, można powiedzieć. Idealnie zakończony piżama party. Ej, jaki świetny klimacik! Oni teraz oglądają razem bajki, zaraz będą rozkładać śpiwory. Mega fajne. O dobra, ktoś tam rozłożył ten śpiwór, jedna osoba, można powiedzieć. Coś tam rozkładają. E, dobra, wiecie co, będę musiała pochować meble z pokoju Lawendy, bo nie każdy się może przez to zmieścić. Ej, nie wiem tylko, jak ich zachęcić do tego, żeby położyli się spać, bo śpiwory są tu na górze rozłożone, ale oni chodzą po całej działce, po ca- wszędzie po prostu łażą. E, niektóry, w ogóle jedna osoba sobie rozłożyła śpiwór na dworzu w deszczu, nie mam pytań. Nikt nie spał na tym nocowaniu, po prostu nikt się nie położył do tego śpiwora. E, zrobiliśmy im na śniadanie naleśniki i zaraz idą do domu, ale my dosłownie ich zawołamy za kilka godzin na urodziny Lawendy, bo Lawenda ma dzisiaj urodziny. Wow, będzie nastolatką, niesamowite. Ale póki co ma ostatnie chwile dzieciństwa. Myślę, że miała takie dzieciństwo dziesięć na dziesięć, którego nie miała jej mama zdecydowanie. Nie dowierzam, że minęło tyle czasu, że ta pannica już będzie dorosła. W ogóle mam mega bekę z Lory, bo ona poszła spać do domku dla dzieci. O Boże, jak ona wyskoczyła z niego, jakby walczyła o życie. Poszła tam spać, bo nie mogła wytrzymać tej dzieciarni w domu, nie? Bo tam tańczyli i grali na komputerze u niej w pokoju. A więc, kochani, czekają nas urodziny. W końcu rozwiążemy sprawę z miłością Lory, także pamiętajcie, żeby głosować w ankiecie. I Lawenda będzie mogła zostać mistrzynią jeździectwa, brać udział w konkursach jeździeckich oraz w następnym odcinku zaczniemy produkcję już takich ogarniętych źrebaków, bo bardzo dużo naszych koni jest po prostu o krok od byciem czempionem. Zapowiada się świetna zabawa, więc zostawcie łapkę w górę i w następny poniedziałek będzie sto dzieci challenge, a w jeszcze kolejny będzie właśnie hodowla koni Lory. A widzimy się dwa razy w tygodniu, w piątki, w poniedziałki na filmach, więc zostawcie subka, jeżeli mnie jeszcze nie subujecie, komentarz i pamiętajcie o tej ankiecie, piszcie w komentarzach, co myślicie, co robimy dalej, co byście zmienili. Z tej strony Pia, pozdrawiam Was, moje kochane ptaszynki. Hejka, do zobaczenia!